Nazywam się Tomasz, mam 45 lat, przyjechałem tutaj z Warszawy, konkretnie z dzielnicy Wawer. Moja pasja to piłka nożna, muzyka i kariera Tomasza Hajty.
O!
Brawo, brawo.
Zielone, tak jest.
Brawo, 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 brawo.
2009 rok.
Mamy chociaż honorową.
Chciałem.
Damy im jeszcze dwie, niech dojdą.
Robiłem tę multiligę.
Byłeś na tym meczu? Nie, robiłeś multiligę.
Nie, robiłem multiligę. To już była końcówka
A,
Ja tylko zapamiętałem.
spotkania.
robiłeś tę multiligę i nie wcisnąłeś.
Dwa ekrany. No nie pamiętałem, widzisz, no.
Się skompromitowałeś się teraz.
Santos Supporter Mariusz.
Mariusz Jop.
Koledzy z drużyny!
Mariusz Jop.
Kompromitowałeś się teraz. Kopnij go prądem.
Nie, a kategoria cały czas Mistrzostwa Świata. Irlandia była blisko pojechania na mundial w 2010 roku. Zagrali nawet w barażach, ale...
Ale jakie pytanie, no?
No poczekaj, zaraz to powiem.
Nie. No nie.
Thierry Henry.
Co na to komputer?
Zieleń.
A bramka ręką.
I to są Mejweni.
Bramka ręką.
Ja nawet nie muszę.
Bramka ręką.
No tak.
4-3. No wiesz.
4-3.
Robert Lewandowski, przychodząc do Borussii Dortmund, zastał tam silną konkurencję.
O, dla odmiany. O.
Jak nazywał się...
Lucas Barrios.
Może było pytanie, jak nazywał się trener? Zobaczmy.
A.
Nie, dobrze. Lukas
Jestem
Tomek, możesz
Barrios.
ekspertem od odpowiadania na pytania
zacząć grać?
Słuchajcie, odskoczyli wam 5-3.
jeszcze nie zadane.
No ale nie, no bo czekam, aż Tomek zacznie grać.
A to... Panowie, a to ulubiona anegdota na temat Franciszka
Już nie wyskakuj. Dobra, już
Bo mi ręka spłonie.
Smudy?
<laughs> Ręka mi spłonie, jak będziesz wyskakiwać.
Moja ulubiona anegdota a propos Franciszka Smudy, no kiedy <clears throat> nie mamy tyle czasu, a to taka króciutka, no jak trener Franciszek Smuda wchodził do szatni Legii w przerwie meczu i pytał, coś opowiada, opowiada, że tutaj ciężko się gra, no ale panowie, wytrzymiecie?
Nie mamy tyle czasu.
A cała szatnia odpowiadała, wytrzymiemy.
Nie, no to wczoraj był chyba najlepszy na Twitterze się pojawił.
To genialna ta anegdota.
Tak, Konrad Mazur wrzucił, tak.
Genialna
Tak, że
A to z Peszki, tak?
anegdota.
nie, że trzech ludzi na podium w jakimś tam Krakowa.
Trzech. Najwybitniejszy człowiek Krakowa.
No i na pierwszym Wajda, no i Smuda mówi, no co zrobić jak wybitny reżyser, no na drugim jakiś Miłosz.
Wybitny reżyser, filmy.
<laughs> Po czym wszyscy zaczęli się śmiać. Franciszek Smuda poszedł do sekretariatu sprawdzić, o co chodzi. Wrócił i powiedział, nie, no rzeczywiście z Wajdą to nie było szansy wygrać, a z tym drugim Miłoszem to też jakiś, jakiś kozak dobry.
Kozak, tak. Tyle wiem.
I otrzymałem
Tak, właśnie.
Ale pamiętaj, następnym razem jak będzie
7,
użądlenie.
taka historia, to chłopaki.
7, 5. 7, 5. 7, 5.
No, następnym razem jak będzie taka historia, że nikt nie odpowie, to
Otrzymałem.
Co chłopaki?
No tak.
chłopaki. No.
Chłopaki to są u szewca.
Ja jestem fanem filmu Zły Mikołaj. <laughs> Nie chcę takich rzeczy.
Bad Santa.
Dobra, ja teraz zadam wam jedno ja pytanie.
Dobra.
No.
Czy Hakan Sukur
Szukur.
grał przeciwko Polsce w eliminacjach Mistrzostw Europy do lat 21 w 94 roku?
Grał. No skoro pytasz, to grał.
To musiał grać przeciwko tobie, więc grał.
No. I go nakryłeś czapką.
Nie.
Ale
Nie no.
To ten za mecz Polska-Niemcy w Gdańsku.
takie to te roczniki są. To jest w ogóle profanacja polskiej piłki. Dlaczego ta piłka jest amatorską piłką? Choć szczerze powiem, z tobą się ściąłem, co chodzi o Sławka Peszkę. A największa
Co chodzi o Sławka Peszkę, to się ścięliśmy.
kara w historii polskiej piłki i finans.
Odjechali. Milik Się przestraszyłem.
Mamy prawidłową odpowiedź.
Nie.
Imperium kontratakuje, słuchajcie.
Nie zdążył mi się procesor nawet uruchomić.
No powiem ci, że nie, no ci skończę ten wątek. Kiedyś podczas Copa America, jeszcze w Kanale Plus były prawa telewizyjne.
Tak, Tulio, był słynny Tulio. Tulio.
Tuliu i redaktor Wołek wyszedł podczas meczu na znak protestu względem pracy sędziego Tejady w meczu Argentyny.
Argentyna, Brazylia.
Ale sam komentował.
Tulio. Nie, komentował z Edziem Durdą i była taka historia, że Tulio faulował Argentyńczyka, nie został chyba wyrzucony z boiska za czerwoną kartkę i redaktor Tomasz Wołek no po prostu wpadł w jakiś taki lekki amok i zaczął, nie, to jest skandal!
Nie, normalnie z Edkiem, tak.
To jest skandal, sędzia Tejada powinien zostać wykluczony z piłkarskiej społeczności, ba! Z jakiejkolwiek społeczności <laughs> powinien zostać wykluczony i ja na znak protestu wychodzę.
I wyszedł. A ja myślę, że miał w innej stacji program polityczny po prostu i dlatego <laughs> odegrał
I wyszedł. Nie.
Dobrze, że trafiło na Edka Durdę, bo on jest taki, że on sobie
sztukę. Powiedział, no to i
Jak opowiadał, to genialnie.
poradzi w każdej sytuacji.
wyszedł się wyśmiać za róg.
Znaczy tam i tak nie było z Edkiem za dużo pauz do dopowiadania. <laughs>
Dobrze.
Jeszcze w Kanale Plus, jak komentowaliśmy Copa America, zawsze mówiliśmy Peru. Przychodził redaktor Wołek i mówił, panowie, no to nie jest żadne Peru, tylko Peru. <laughs>
On wtedy przyszedł z taką odpowiedzią, panowie, znasz redaktora Wołka, on jest, panowie, sensacja.
No pewnie.
Ja rozmawiałem z dziennikarzami z Brazylii i powinno się zupełnie inaczej wymawiać <laughs> nazwiska brazylijskich piłkarzy. Tam, gdzie L, tam E, a tam, gdzie O, tam U. I pamiętam Edzio Durda, tak siedzi, siedzi i to zaraz, to teraz jest Ronaldo?
PŁ. Ronaldo i PŁ.
<laughs> Zamiast Ronaldo i Pełe?
PŁ.
Coutinho, Coutinho właściwie.
Coutinho.
No, chłopie, no tutaj.
W ramach odpowiedzi bym...
Tak, tak.
Trzeba zaryzykować.
Może w Ajaxie nastrzelamy.
Nie, my sobie zaryzykujemy inaczej.
Mówimy Paris Saint-Germain.
I co na to komputer? Czy to jest poprawna odpowiedź? Owszem, brawo, brawo.
No co to, dlaczego tak się uważa? Brawo, brawo, jakby to była jakaś niespodzianka, że coś tam się udało odpowiedzieć.
Nie, tylko że szanuję.
I
Testujemy wiedzę piłkarską tych, którzy mają ją największą, czyli influencerów, mavenów, a w studiu są wciąż niepokonani.
To poza, jak ty strasznie tym głosem tak modelujesz, tak, tak, no, jak silnik.
No bo tak, no bo tak, jak siedzi Mati, tak trochę chciałem jak ten z ringu.
Announcer.
A to o to chodziło.
No, wiesz, no, po prostu, ale też
Ale to dobrze, że powiedziałeś, to przynajmniej wiem, o co ci chodziło, bo tak.
czuję wyjątkowość tego spotkania tutaj.
Jeszcze kiedyś komentowałem mecz razem z trenerem Henrykiem Kasperczakiem. To był ćwierćfinał Tunezja, coś tam.
Znawcą afrykańskiej piłki.
No i trenerem wtedy zespołu, który odpadł w grupie, Był trenerem Senegalu.
Profesorem.
Senegal sensacyjnie nie wyszedł z grupy.
I przyjechał do nas.
Przyjechał do nas komentować wtedy na Eurosporcie mecz ćwierćfinałowy i przyjechał taki pełen werwy.
A.
Ale w międzyczasie podróż mu się jakby, wiesz, wróciła rykoszetem.
No tak. A tam wcześniej bezsenne noce.
Przyszedł jetlag.
Przeszedł i w trakcie dogrywki mi, panie trenerze, kocham pana, zasnął <laughs> na stanowisku.
Ale nagle
Musiałem go tak lekko, tak wiesz, tak powiem. I już dogrywka rozpoczyna się, wiesz, musiałem go tak lekko.
A nie puchar, nie z kolei Puchar Narodów.
kategoria kadra. No, zaraz
No ja wiem,
Jak masz kategoria kadra, to o co chcesz mieć pytania?
będzie taka. Albo
ale no ale
O kadrę
Mistrzostwa Świata.
Roman...
Kowal chce mieć kategorię brudno.
Rembertów?
Nie, no Roman przez 5...
Trzech piłkarzy Legii Warszawa,
O.
Stan będzie.
którzy zdobyli gola dla Legii w przegranym 4-8 meczu z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów.
No musimy się ten...
4-8. Liga Mistrzów. Borussia Dortmund.
Czekaj, w ogóle nie ten mecz, ja bym myślę sobie o Realu Madryt, tutaj bym powiedział, ale z Borussią 4-8?
Ten wyjazdowy.
A, ciężko, nie pamiętam. To już było tyle lat temu.
Co? To po co wcisnąłeś?
No bo oni by wcisnęli.
Jeden strzelił dwie bramki.
No bo tylko trzech strzeliło, no takie jest pytanie.
Wymień wszystkich trzech.
<laughs> Elementarna logika. <laughs>
Jeden strzelił samobójczą.
Strzelał, no.
Jego nie liczymy.
Moulin strzelił, ale to właśnie Realowi Madryt Moulin wtedy.
Słuchajcie, komputer mi tu mówi, że jak będziecie przeciągać, porażą przed udzieleniem odpowiedzi. Smoku, ty włączyłeś.
Niech komputer się nie denerwuje.
No.
Wcisnaj się, odpowiadaj.
Ja strzelając można by trafić.
Nie?
Przypomnijcie sobie tamten skład.
No nie, no to ja sobie przypominam skład. No nie wiem, mówię tak, Prijović, mówię, Kucharczyk mógł? Rzeźnik mógł?
O, zawsze może.
Mógł, Rzeźnik, Kucharczyk. Dobra, Kuchy i trzeci Nikolić. Ale nie wiem.
Nikolić nie grał. Na ławce siedział.
Nie grał?
Co na to komputer? I to jest prawidłowa odpowiedź.
O Jezu!
Nie, bez kitu, naprawdę?
O!
<laughs> Panowie, to jest ta wiedza.
Prijović.
Nikolić nie grał. Stan, Nikolić.
Bo w Lidze Mistrzów Prijović wszystko wychodził. Nikolić obrażony siedział zawsze. Musiał wejść w końcówce i strzelić.
Panowie, ja już mogę iść.
Dwa gole Prijović, jednego Nikolić. Pytanie od widza od Marka z Jawornika.
Oni muszą ryzykować.
Jesteście skoncentrowani? Mogę zadawać?
Jesteśmy bardzo skoncentrowani.
Na Mistrzostwach Świata w 1978 roku reprezentacja Polski po raz pierwszy w historii mundialu zmierzyła się z reprezentacją.
Kurde, a to przecież może być różne pytanie, no.
No co ty, to Tomek?
Z reprezentacją kraju, słuchaj, afrykańskiego. I to była Tunezja, ale nie wiem, od czego dotyczy pytanie.
Ale to chcesz tak odpowiedzieć?
No poczekaj, no.
No dobrze, no daj Tunezję.
No, Tunezja.
No już Tomek, no już wcisnąłeś, to grajmy, no.
No muszę, no wynik nie wiem, o co jest pytanie.
Wywołuję komputer. Niech on potwierdzi. Niesamowite, zobaczcie.
Widziałeś? Mati, ci powiem.
Po raz pierwszy zmierzyła się z reprezentacją afrykańską. O jakiej reprezentacji mowa?
Tak, bo tak Gmoch opowiadał nam, że to wiesz, to był pewien problem, <laughs> bo wcześniej tego nie było.
Wow.
Historię, nie wiem, czy to kojarzycie, jak Gajtkowskiemu pomagali ogarnąć dokumenty do przedszkola.
Córka, żona.
I tam siadają z nim działacze i przechodzą przez te wszystkie rubryki, no i wpisują. No i tam pytają się imię córki, imię żony, imię matki, tak? Siedzi.
To jest straszne.
<laughs>
I oni tacy zdziwieni, no co jest, nie? On bierze telefon, dzwoni, mówi tak: Sonia, ty masz na imię Sonia, czy tylko tak na ciebie wołają?
Jest nim był najlepszy, największy hit. <laughs> Z tym Gajtkiem, jak podobno sam negocjował kontrakt sobie w Lechu. I negocjuje, negocjuje, to trwa, trwa, trwa. A na koniec poszło takie pytanie już przy podpisaniu. Gajtek, ale ten kontrakt to netto czy brutto? Nie, wszystko jedno. <laughs> Dobra, 2-1.
A Krzysiu był dobry chłopak.
2-1.
Fajnie, fajnie.
Kolejne pytanie, panowie.
Do tego siatko noga, także pół życia wokół piłki.
A potem, słuchajcie, się skończyło ten, a potem skończyły się panowanie Mariana Dziurowicza. Dla GKS-u Katowice zaczęły się strasznie biedne czasy. I jak to zawsze w biednych klubach, kto musi pracować w biednych klubach? No Bobo Kaczmarek, bo Bobo Kaczmarek pracował zawsze w klubach, które ledwo wiązały koniec z końcem.
Ratownik.
I kiedyś przyjeżdżam na mecz GKS-u Katowice i Bobo mi mówi tak. A tam już naprawdę bida z nędzą, oni nie mieli pieniędzy, wypłat, nie było ciepłej wody.
Ciepłej wody nie było.
I słuchaj mi tak, Tomek, on mi się zgadza, tak, Tomek, posłuchaj, tutaj już nic nie ma, pieniędzy nie ma, wody nie ma, sauna była, ale wyobraź sobie, <laughs> że Kostrzewa, jego asystent, wywiesił w saunie swoje mokre gacie i się sauna spaliła. No Tomek, tu się nie da pracować.
Wtedy z Tunezją do ćwierćfinału Pucharu Narodów Afryki i przegrał z Burkina Faso.
On tą Tunezję trzy razy chyba, trzy razy prowadził z Tunezją.
Na pewno prowadził ją w 98 roku, bo ja pamiętam wtedy byłem i robiliśmy z nim razem wywiad.
A, na mundialu, tak.
Pamiętasz, był mecz Anglia-Tunezja
Tak, na...
On prowadził dużo reprezentacji.
i przegrał oczywiście.
Prowadził Senegal.
Bardzo dużo Francuzów, nawet Maroko prowadził.
Mali.
Z El Hadji Dioufem.
Zwolnili go wtedy w trakcie Mistrzostw Świata. Jeszcze bardziej zacny wynik, 11-8.
A, Senegal.
Senegal, El Hadji Diouf.
Mali też, Mali też.
A Maroko też prowadził? Też prowadził.
Mali chyba jeszcze prowadził, tak mi się
Mali prowadził, tak.
Wiecie, z
Senegal.
Ale Tunezję to trzy razy.
Senegalem to była śmieszna historia, bo on prowadził podczas Pucharu Narodów Afryki Senegal, z którym nie wyszedł z grupy. To była dobra drużyna, bo to była jeszcze ta paka, to były ostatnie lata tej paczki, która właśnie
Miał tam paczkę dobrą. No.
Po mistrzostw, tak.
wygrywała z Francuzami, która doszła daleko na Mistrzostwach Świata. I teraz oni pojechali na Puchar Narodów Afryki i właśnie El Hadji Diouf był jednym z przywódców tamtego zespołu.
Mhm.
Tak na boisku, jak i powiedziałbym w zajęciach grupowych.
Poza boiskiem. Tak w ofensywie, jak i w defensywie.
No i zwłaszcza w ofensywie. Zwłaszcza w ofensywie był bardzo mocny. I Henri Kasperczak opowiadał mi, jak już opuszczali hotel w tamtym Pucharze Narodów Afryki, Nie wyszli z grupy. No totalne rozczarowanie, on skłócony z tą drużyną, generalnie porażka i jak to w Afryce, wszyscy tam rozdzierają szaty, pół reprezentacji odsunięte, drugie pół, wiesz, skłócone, <laughs> trzecia część w ogóle nie chce już przyjeżdżać, bo to mało profesjonalne i Henio mi powiedział, że zaszedł do pokoju Tony'ego Silvy. Pamiętacie bramkarza? Tony Silva.
Bramkarz, tak.
Wchodzi do pokoju i drzwi się zatrzymały, przepycha dalej, takie bzdęk, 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 bzdęk. Udało mu się otworzyć i liczba butelek, które tam, odpróżnionych oczywiście, która była w pokoju Tony'ego Silva, jak się okazało, że El Hadji Diouf to właśnie tam urządzał te...
Orężada. Składował.
Nie, tam urządzane były imprezy. Domówki.
Panowie, reprezentacja Polski.
Romek, ręce na kołdrze, tak.
I uwaga, kto był pierwszym rywalem Polaków?
No nie, no przy...
Trochę za wcześnie, co? <laughs> Poczekaj, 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 stop.
Kto był pierwszym rywalem?
To musi być, to
Każda taktyka jest dobra.
mogą być trzy drogi.
Tak.
Pierwsza, kto był w ogóle pierwszym rywalem Polaków? I wtedy to są Węgrzy.
W historii.
Tak, i wtedy to są Węgrzy.
Tak, brawo, no.
Kto był pierwszym rywalem Polaków na Mistrzostwach Świata?
Do Brazylia.
I to jest Brazylia.
No i co jeszcze?
Albo jeszcze może być, kto był pierwszym rywalem Polaków na Mistrzostwach Europy.
I tu był, i to byli koledzy Niemcy.
I na Mistrzostwach Europy z Irlandii... A nie Irlandia Północna?
Na Mistrzostwach Europy?
Irlandia Północna 1-0.
2008.
A 2008 oczywiście, bo ja mówię później.
A zaraz.
Odpowiedź, odpowiedź.
Ale poczekaj, stop, stop, cicho, stop.
Ale jak co? No komputer, tak? Bo komputer...
Mistrzostwa Świata. Brazylia!
A gdyby to było pytanie, kto był w Rosji?
A gdyby to było, a gdyby wasza matka?
Na mundialu w Rosji, kto był pierwszym rywalem
Nie,
No to tak już to nie
Polski?
za łatwe, to za łatwe.
wchodziłem, to ja już to nie wchodziłem.
Nie, to myślę, że za
Poczekaj.
Czyli, ale zobaczmy, co komputer na hasło
łatwe, no. Ale żeś pojechał, dobra.
Dobra, moje, jakby co to mnie.
Brazylia.
Dobra, nie, no możesz nie.
I to jest dobra odpowiedź, niebywałe. Ale...
Romek, Romek, ze mną przegrać to jak wygrać.
Dokładnie takie było pytanie. Kto był pierwszym rywalem w historii Polaków na Mistrzostwach Świata? 1938 rok. Porażka po dogrywce 5-6.
Nie, no, a czekaj,
Ja już mogę wyjść.
4. Jak nazywał się piłkarz, który na pytanie, co zrobi z nagrodą za zawodnika meczu, stwierdził:
Precious na kulma będę go zjadł.
Go zjadł.
to są Maveni, to zobaczmy, zielone, tak jest, dokładnie.
No, od razu.
Ale czy pamiętasz po jakim meczu?
Nie.
No, Górnik Zabrze z Jagiellonią 2-0.
No nie pamiętam.
2011 rok.
Mam jednego kandydata. 10 sekund do końca. Mam jednego kandydata. Jest to jedyny ubrany na czarno, który wyjątkowo chętnie zawsze wskazuje na mnie.
Ryzykujemy? Ryzykujemy? Czy czekamy, aż się...
Koniec czasu. Posłuchaj. Ryzykujesz? A nawet jak nie ryzykujesz, to będziesz ty.
No dobra, no.
Ha, ha! Zaśmiał się hrabia po francusku.
Harry Redknapp.
Czy to jest prawidłowa odpowiedź?
Nie pamiętam, może tam się ktoś tam... To nie był Harry Redknapp, przepraszam.
Aj, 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 jak mi przykro. Wymień To jest fajne. Wymień minimum 4 reprezentacje, z którymi na letnich Igrzyskach Olimpijskich w 1992 roku mierzyła się piłkarska...
Ile? Ile?
Co ile? Ile? Co ile? 30 sekund, tyle.
Hiszpania.
Ciekawe, ciekawe. Ciekawe. Koniec czasu, proszę państwa, proszę państwa, proszę państwa.
A jaki kontynent?
Ale posłuchaj, posłuchaj. Masz szansę, masz szansę.
Co, dlaczego ja?
Ale ja nie wiem, no. Bo jesteś najbliżej.
Albo takie nazwy.
Lepiej pamiętam, słuchajcie, pamiętam najlepiej drużynę z Tetowa. Kurczę, jak my odpadamy z drużyną z Tetowa, to było wcześniej, 2016, Szkendija Tetowo.
A. Szkendija, Tekowo.
Słuchajcie, my się zaczynamy uczyć drużyn z Macedonii, które nas...
Nie, najgorsze było wyeliminowanie drużyny Jasia Żurka, GKS Katowice przez Cementarnicę Skopje.
Które?
Tak. To było, to nazwa mi do dzisiaj brzmi w uszach. To straszne było, Cementarnica Skopje. No czekaj, no bo na pewno jeszcze Leonidas jest, prawda?
Leonidas.
Leonidas strzelił na pewno, 3 bramki strzelił.
Pauleta, czekaj, sprawdzam.
Pauleta Lineker.
Tak, Pauleta, Lineker, Leonidas, tych trzech. Mhm, tych trzech. Pedro Pauleta, 2002 rok. Nie ma Gianniego, bo pewnie on by to wiedział. Gary Lineker, Anglia.
Powiedział, że nie. Poszedłby w zaparte.
Kurczę, mam nadzieję, że Gianni tego nie będzie oglądał. Jakby co to, panowie, to jakby co to Andrzej mówił.
Nie, jeszcze.
Kopnęło.
Zawciśnięcie.
40.
Kolejne pytanie.
No, nie mocno.
6 musi być naszych teraz.
Jaka drużyna, licząc od sezonu 9-2-9-3, najczęściej przegrywała w finale Ligi Mistrzów?
Tylko spokojnie. Juve? Tak? Czekaj, muszę szybko przeliczyć.
Tylko szansa, że nie trafi.
Patrz, oni są tak skupani, że oni przeliczają to.
Mówił, szybko przeliczę.
Oni to
No właśnie.
Dobra, 9-7.
przeliczają, no? Sezon po sezonie.
W głowie tabelki, Excel,
2003.
Tak. Czas
Wikipedia.
4 finały przegrali.
jak tam z czasem?
Jak z czasem, jak z czasem?
O, już musimy podać odpowiedź.
4 finały w sumie. Czy ktoś więcej przegrywał?
A 7 Puchar Mistrzów razem, to nie.
Jeszcze 7 sekund.
Niełatwo się gra z kimś, kto ma
7 sekund, no.
No kto więcej mógł przegrać 4 razy?
w formie chipa Wikipedię.
No nie ma.
3, 2, 1.
No to dobra, no okej.
O, już jest po czasie.
Koniec czasu.
Odpowiadamy?
Jaka drużyna?
Juventus Turyn.
Komputer?
O, no i
Brawo,
Tak
nawet na takie pytanie.
brawo.
jest,
Przeliczyli wszystkie
No tak, bo z
Juventus.
sezony.
Czy to jest najszybsze zwycięstwo w historii naszego
Milanem, z Juve.
Niemożliwi są.
quizu?
Słuchajcie, proszę ich już nie zapraszać więcej. <laughs> Jest niemożliwe, przeliczyli wszystkie finały.
9, 7, 2, 3. I teraz te dwa ostatnie z Allegriego.
O, masz, jeszcze podadzą.
Tak jest.
2, 5 i 7 chyba.
9, 7, 9, 8, 2, 3, 2, 15, 2, 17.
Podałbyś jeszcze strzelców bramek.
Tak.
No, słyszysz? Podałby strzelców bramek w tych meczach.
Klasy.
No nie, no to jakbyśmy się przysiedli.
Uwaga, pytanie od widza Marcina ze Szczecina.
Nie masz...
Pozdrawiamy. Pierwszym oficjalnym meczem na Veltins Arenie w Gelsenkirchen był rozegrany w październiku 2001 roku mecz Schalke-Bayer Leverkusen, który zakończył się wynikiem 3-3. Jak nazywa się zawodnik, który zdobył pierwszą bramkę na nowym stadionie?
O kurczę.
Ale wiesz co, może podchwytliwe to jest.
A wiesz co, to może... Próbujemy?
Tak? No w razie czego mu powiemy.
Nie, on by się tym chwalił.
Czy to nie byłeś ty? No właśnie, chwaliłby się tym. Ale może to jego kolega z...
Podpuścimy chłopaków, chłopaki.
Właśnie, zwłaszcza, że oni teraz...
On nam się wielokrotnie chwalił tym.
Kończy się czas. No ktoś musi się zgłosić, ale...
Ale może...
No nie wiem.
Tyle razy, żeście na awangardzie, że tak powiem,
Który rok? Jeszcze raz to był podany rok?
2001 rok.
Tyle razy, żeście...
Koniec czasu.
Słuchajcie, to może być Juri Mulda, to może być...
No, muszę wybrać chłopaków teraz.
Gerald Asamoah.
Może być Asamoah, może być jakiś...
Przychodzi tylko Ebbe Sand na myśl, jeśli chodzi
Ebbe Sand.
o Schalke.
Albo może być któryś z tych Holendrów, tam jeszcze ich było paru.
W tych czasach. No było.
No ale może być Gianni.
Ale przeszkadza.
Gianni.
Albo Gianni.
Może być jego kolega.
A może być Wałdoszkin.
Właśnie. Może być jego kolega z...
Może zaryzykujemy ten nasz strzał.
Ebbe Sand.
Mhm.
Tak? Taka jest odpowiedź? Komputer?
No, acia!
Poraziło.
Cię choroba.
Czyli czyżby zemsta Gianniego za wszystko, co...
Tak jest, Tomasz Hajto, Tomasz Hajto.
Zemsta Gianniego na piłkawce.
Aj, baliście się odpowiedzieć.
Gianni, ja wiedziałem.
Ale czemu on się nie chwali tym? Bo przecież już dawno by wymienia skład Kaiserslautern, a nie mówi, że Może on nie wie,
I że pierwszego gola nie strzelił na nowym stadionie?
No bo wiecie, on ma tyle sukcesów, więc nie może o wszystkich mówić cały czas.
Rywam w momencie, w którym ktoś coś naciśnie. Cały czas kategoria Ligi Światowej i Mistrzostwa Świata. I następne pytanie brzmi.
No właśnie, nie wiem.
Uwaga, uwaga, jesteście skoncentrowani.
Ostatnie pytanie z tej serii.
Wysokiej komisji.
Na szczęście to, że dodajecie sobie punkty, to jeszcze komputer jest.
Uwaga, koncentracja.
Dobra, ostatnie pytanie w tej kategorii. To jest przedostatnia kategoria, panowie.
Dobra, koncentrazione.
Na znak protestu nie odpowiadam już.
La concentración.
Podczas jeszcze szansa, żeby dopaść
Concentración.
La concentración.
rywali.
Posłuchajcie, panowie, mam dla was złą informację.
Alimentación.
Jesteśmy o 2 punkty.
Inteligente.
4-2 dla pretendentów.
Podróże.
I jedziemy dalej. A następne pytanie.
Poszło dobrze.
4-2.
Uwaga, uwaga, koncentracja.
Jeszcze 7 punktów.
Concentración.
Daję, że wiesz.
No tak, no, jeszcze musimy
Aha, okej, okej.
Włączamy bez względu.
La concentración.
My
La concentration, voulez-vous?
można przed pytaniem włączyć
Alimentación inteligente.
refleks, koncentracja i
Concentración.
Dajemy.
Alimentación. Inteligente.
kolejne pytanie znów od widza.